Cuda się zdarzają, wołaj i bądź uzdrowiony. Wszechmogący Panie, Stwórco nieba i ziemi, Ojcze miłosierdzia i niewyczerpane źródło miłości, w tej chwili staję przed Tobą w pokorze i wierze. Wznoszę mój głos, moją duszę i serce, by wołać o Twoją boską moc, która czyni cuda. Wiem, że jesteś tym samym Bogiem wczoraj, dziś i na wieki. Wiem, że Twoje cudowne dzieła nie ustały i że Twoja moc nie osłabła. Dlatego przychodzę przed Twój tron łaski, aby prosić, byś wyciągnął swoją rękę nad nami, dotykając każdego, kto teraz szuka Ciebie z szczerą wiarą i odnowioną nadzieją. Panie, Ty znasz każdą spadającą łzę, każdy ból ściskający serce i każdy cichy krzyk duszy. Przenikasz strapione serca i widzisz ukryte rany. Nic nie jest przed Tobą zakryte, a żadna potrzeba nie umyka Twojemu pełnemu miłości spojrzeniu. Dlatego proszę Cię teraz, odwiedź tego, kto cierpi, kto w skrytości płacze i kto walczy, by utrzymać żywą nadzieję. Niech Twoja moc uzdrawiania i odnowy przeniknie każde serce, przynosząc ulgę w bólu fizycznym, balsam na rany emocjonalne i światło w ciemności duszy. Boże, odnów osłabione ciała. Dotknij kości, mięśni, organów i każdej komórki, przynosząc odnowę i życie. Tam, gdzie jest choroba, ogłaszam zdrowie. Tam, gdzie jest paraliż, uwolnij ruch. Tam, gdzie jest słabość, wlej nadprzyrodzoną siłę. Obal niepomyślne diagnozy lekarskie i przemień negatywne raporty w potężne świadectwa. Niech Twoje słowo, które uzdrawia i wyzwala, spełni się teraz w życiu tych, którzy wierzą i wołają do Twojego imienia. Ojcze, uzdrów także złamane serca. Usuń ślady odrzucenia, opuszczenia, lęku i smutku. Ulecz rany emocjonalne, których czas nie zdołał zagoić. Tam, gdzie jest gorycz, zasiej przebaczenie. Tam, gdzie jest rozpacz, spraw, by zakwitła nadzieja. Niech wszelki ból emocjonalny zostanie złożony u Twoich stóp i zastąpiony pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Podnieś zgnębionych, umocnij zmęczonych i obejmij samotnych swoją nieskończoną miłością.
Panie, dotknij także ducha tych, którzy czują się daleko od Ciebie. Odnów wiarę tych, którzy stracili nadzieję, i rozpal ogień w sercach tych, którzy duchowo oziębli. Tchnij swego Ducha Świętego jak potężny wiatr, odnawiając wspólnotę i bliskość z Tobą. Niech więzy grzechu zostaną złamane, kajdany duchowe rozerwane, a wszelkie pułapki wroga zniszczone teraz mocą imienia Jezusa. Panie, Ty jesteś Bogiem, który odnawia i przywraca, i w tej chwili wołam, aby Twoja moc zstąpiła na każdego, kto potrzebuje cudu. Niech ci, którzy czują się oddaleni od Twojej obecności, zostaną przyciągnięci Twoją nieodpartą miłością i poczują ciepło Twojego odradzającego uścisku. Wylej na nich namaszczenie, które uwalnia, uzdrawia i przemienia. Niech zatwardziałe serca zostaną skruszone, a niespokojne umysły odnowione przez Twoje żywe słowo. Ześlij, Panie, przebudzenie na każdą spragnioną duszę, budząc uśpioną wiarę i rozpalając płomień Ducha Świętego. Niech to będzie czas pojednania i całkowitego oddania, gdzie duchowe bariery upadną, a nowe drzwi otworzą się na objawienie Twojej mocy. Niech wszyscy, którzy wołają o duchowe wyzwolenie, doświadczą teraz uzdrowienia emocjonalnego, odnowienia wewnętrznego pokoju i pewności, że zostali dotknięci Twoją niezrównaną miłością. Ojcze, w imieniu Jezusa wstawiam się za tymi, którzy stają w obliczu intensywnych bitew duchowych, czując się przygnębieni, zmęczeni i zniechęceni. Wylej na nich olej uzdrowienia, przynosząc odnowienie i duchową siłę. Niech głosy potępienia zostaną uciszone, a prawda Twojego słowa zatriumfuje nad wszelkim kłamstwem wroga. Mocą imienia Jezusa teraz odrzucam każde działanie sprzeczne z Twoją wolą, każdą złośliwą strzałę wymierzoną przeciwko Twoim dzieciom i każdego ducha zamętu, lęku i niewiary. Ogłaszam, że Twój Duch Święty wkracza do każdego domu, każdego miejsca modlitwy i każdego złamanego serca, przynosząc duchowe wyzwolenie i pełną odnowę. Niech to będzie początek czasu cudów, gdzie świadectwa boskiego uzdrowienia, odnowienia małżeństw, wyzwolenia z nałogów i przezwyciężenia depresji będą głoszone na chwałę Twojego świętego imienia.
Panie, niech ta modlitwa o uzdrowienie i cuda będzie jak rzeka żywej wody płynąca nad wszystkimi, którzy słuchają i przyjmują ją z wiarą. Niech każde wypowiedziane tutaj słowo odbije się echem w sercach, budząc zaufanie do Twojej dobroci i wierności. Kto jest chory, niech zostanie uzdrowiony teraz. Kto jest zagubiony, niech zostanie odnaleziony przez Twoją miłość. Kto przechodzi przez próby, niech znajdzie pokój i kierunek w Tobie. Niech to wołanie stanie się ołtarzem wiary, gdzie niemożliwe staje się możliwe, a pogrzebane marzenia zostają wskrzeszone. Wzmocnij wiarę tych, którzy są słabi, i przynieś światło tym, którzy kroczą w ciemności. Niech każdy, kto słucha tej modlitwy, zostanie dotknięty Twoją mocą, odnajdując nadzieję na to, co niemożliwe, uzdrowienie ciała i wyzwolenie duszy. Niech ten kanał modlitwy stanie się narzędziem w Twoich rękach, które będzie wpływać na życie, niosąc Twoje przesłanie zbawienia i przemiany aż po krańce ziemi. O Boże cudów, już Ci dziękuję, bo wiem, że działasz. Choć fizyczne oczy tego nie widzą, wiara widzi dalej. Choć okoliczności wydają się przeciwne, wybieram, by ufać Tobie, bo Ty jesteś wierny, aby wypełnić każdą obietnicę. Dziękuję, że Twoja moc już teraz się porusza, dotykając życia, przywracając zdrowie, podnosząc upadłych i przynosząc wyzwolenie. Uwielbiam Cię, bo jesteś godzien chwały, święty i potężny. Dla Ciebie nie ma nic niemożliwego i żaden problem nie jest zbyt wielki dla Twoich suwerennych rąk. Oddaję Tobie, Panie, każdą potrzebę, każdą łzę i każde wołanie. Składam na Twoim ołtarzu zmartwienia, lęki i niepewności. Wiem, że Twoja miłość jest doskonała, a Twoja wola dobra, miła i doskonała. Dlatego spoczywam w Tobie i wierzę, że cuda nadejdą. Wierzę, że świadectwa się pojawią i wielu zobaczy Twoją chwałę poprzez cuda, które uczynisz. Ojcze, proszę także za tych, którzy słuchają tej modlitwy i toczą wewnętrzne walki w ciszy. Za tych, którzy nie potrafią znaleźć słów, ale których serca wołają o pomoc. Usłysz westchnienie ducha, Panie.
Odpowiedz na wołanie tych, którzy nie mają już sił, by iść dalej. Bądź światłem pośród ciemności, wyciągniętą ręką w momencie upadku i odpowiedzią dla tych, którzy nie wiedzą, co dalej robić. Panie, ogłaszam nad każdym życiem Twoją obietnicę odnowy. Deklaruję, że więzy są łamane, kajdany otwierane, a duchowe więzienia niszczone. Ogłaszam, że choroby są wykorzeniane, a zatwardziałe serca zmiękczane przez Twoją miłość. Ogłaszam wyzwolenie z nałogów, depresji, lęku i wszelkiej opresji wroga. Ogłaszam nowy czas, czas cudów, czas świętowania i zwycięstwa w imieniu Jezusa. Boże, nawet gdy modlę się teraz, czuję Twoją obecność przenikającą to miejsce. Wiem, że Twój duch porusza wody i dotyka życia w sposób nadprzyrodzony. Wiem, że niemożliwe zaczyna się stawać możliwe i że ta modlitwa będzie punktem zwrotnym dla wielu. Dlatego wywyższam Cię i oddaję Ci chwałę, bo jesteś Bogiem mocy, cudów i wiecznej miłości. Oddaję Tobie wszystko, Panie. Powierzam przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Powierzam lęki i niepewności. Powierzam marzenia i plany. Niech wszystko zostanie ukształtowane przez Twoje ręce i prowadzone przez Twoją wolę. Niech w każdym cudzie, małym czy wielkim, Twoje imię będzie wywyższone i uwielbione. Niech życie zostanie odnowione nie tylko fizycznie, ale także duchowo, stając się żywym świadectwem Twojej miłości i łaski. Ojcze, kończę tę modlitwę z wdzięcznością. Wdzięcznością za każdy cud, który już się wydarzył, i za każdy cud, który jest w drodze. Wdzięcznością, bo Ty jesteś dobry przez cały czas. Wdzięcznością, bo Twoja obecność jest realna, Twoja moc nieograniczona, a Twoja miłość nigdy nie zawodzi. Niech ta modlitwa rozbrzmiewa w niebie i porusza serce Ojca. Niech będzie wołaniem wiary i poddania, przesuwającym góry i przynoszącym boskie odpowiedzi. Jeśli ta modlitwa przyniosła nadzieję i odnowienie Twojemu sercu, podziel się nią z kimś, kto również potrzebuje cudu. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby otrzymywać więcej przesłań wiary i uzdrowienia.
Niech Bóg działa cuda w Twoim życiu i wylewa błogosławieństwa uzdrowienia i pokoju na Ciebie i Twoją rodzinę. W imieniu Jezusa modlę się i ogłaszam, cuda się zdarzają. Niech każdy, kto woła, otrzyma. Niech każdy, kto szuka, znajdzie. Niech każdy, kto puka, ujrzy otwarte drzwi. Na chwałę i cześć Twojego imienia, teraz i na wieki. Amen.